Termin 30 czerwca to jest teraz termin składania ofert do dalszego procesu. Nic po przedstawieniu przez miasto tych warunków negocjacyjnych żaden z oferentów nie zgłosił, że termin 30 czerwca jest dla niego terminem nierealnym do przedłożenia tej oferty. W związku i kolejne terminy, które były założone w procesie, też nie zostały w żaden sposób podważone, więc wszystko idzie zgodnie z planem i tak jak przedstawiałam na poprzedniej konferencji prasowej, do 31 sierpnia zamierzamy zakończyć ten proces negocjacyjny. Następnie do 15 września odbyłaby się wybór ostatecznej oferty, no i później następuje procedowanie, czyli złożenie takiego wniosku do Rady Nadzorczej Górnika, następnie 29 września przedłożenie i uchwała, przedłożenie dokumentów i uchwała Rady Miejskiej, no i ostateczne zakończenie tego procesu to 15 października, czyli podpisanie umowy. Oczywiście ustaliliśmy, że ani miasto, ani oferenci nie widzą żadnych przeszkód co do tego, że jeżeli proces negocjacyjny zostanie zakończony wcześniej, to ja również przedłożę wtedy wcześniej na Radę Miasta dokumenty i może nastąpić przyspieszenie tego procesu pod warunkiem, że strony dojdą do porozumienia i negocjacje zostaną zakończone.
Czy w przypadku prywatyzacji Górnika i wejścia w te negocjacje, czy tylko cena będzie miała znaczenie, czy może być tak, że wybierze się na przykład minimalnie niższą ofertę, ale na przykład miasto też oceni zamysł na ten klub, przygotowanie merytoryczne. Jak to będzie wyglądało od tej strony?
Negocjacje są na razie objęte tajemnicą handlową, natomiast mogę powiedzieć w ten sposób, że cena nie będzie jedynym kryterium. Podaliśmy wiele elementów. Oczywiście dla nas będzie ważne to, który z oferentów przedstawi lepsze warunki finansowe dla miasta, ponieważ na dzisiaj miasto jest poręczycielem pożyczki, jest bajselpek na poziomie 21 milionów do spłacenia, więc kwestie finansowe będą miały duże znaczenie, ale także cały program inwestycyjny, który oferenci przedstawią, bo ważne dla nas jest to, żeby rzeczywiście ktoś pokazał strategię co najmniej na kilka lat w połączeniu z wykorzystaniem takiego obiektu jak stadion, bo tutaj musimy o tym myśleć kompleksowo. No i oczywiście takie elementy, które są dla nas również bardzo ważne, to to, co już mówiłam przy strategii sportu, czyli cały pomysł też na Akademię Sportową, na tą współpracę w tym zakresie, na szkolenie dzieci i młodzieży, ponieważ to musi wszystko zadziałać kompleksowo i to, co będzie z mojego punktu kluczowe, to zabezpieczenie takiego warunku, żeby po wykonaniu tej transakcji na przykład za rok klub nie poszedł w inne ręce.
Pani prezydent, a jeszcze pod względem formalnym, czy to jest tak, że może być wybrana tylko albo jedna, albo druga oferta, czy jest też możliwa taka opcja, że miasto podpisze umowę z obydwoma oferentami, którzy połączą siły?
Albo z żadnym.
Każda z tych opcji wchodzi w grę, <laughs> ponieważ jeżeli oferty no, będą poniżej wymagań, poniżej progów albo nie będzie spełniony wymóg złotej akcji, to oczywiście no, nie może dojść do takiej transakcji, bo ona będzie niekorzystna dla miasta. Natomiast ja nie widzę żadnych przeciwwskazań. Jeżeli firmy połączą siły, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to była transakcja z połączonym podmiotem.